To jest ta kopalnia. Gdzie w czterdziestym ósmym roku, gdy inicjowałem współzawodnictwo, wrzucono mnie tutaj i cegłami, i kamieniami. Te belki tutaj jeszcze pamiętam dwadzieścia pięć lat temu. Musiałem uciekać, ale jakoś dało się rady. O, no. No i ten szyb tutaj już zasypany jest. Stare czasy.
Pstrowski umarł. No kogo trzeba było nowego postawić, bo ten czas wymagał tego, bo to było z powodu tego Polska zniszczono, tam trzeba, Warszawa trzeba odbudować, to na zakładach pracy poniszczone wszystko, więc trzeba było nowego postawić. No, mieliśmy na zakładzie pracy takiego Bugdoła, chłop, który potrafił pracować. On ręce miał pierona choćby łopaty. No, dyrekcja razem z nami w kolektywie postanowiliśmy tego człowieka postawić. No i zrobili go za przodownika.
Jak myśmy z bratem zrobili te pięćset procent, to niektórzy mieli do nas pretensje.
Jeden człowiek tego nie da rady wypracować, bo to nie idzie jest. Taka technika postawiono w świecie, ale tego nie da rady, żeby to ciągnąć.
Ale to mało tym, ale ludzkie ręce muszą być do tego.
No ale to pracowali na jednego takiego człowieka, który wyciągnął taką normę pięćset procent, to chyba nie był człowiek, który był zdolny do pracy, bo to nie za jednego.
To, co ludzie mówią, to jest całkiem nie faktem. To, to, to wariactwo, co ludzie gadają. Formalnie uczciwe robią.
No co, dlaczego pan nie chce? Pan pracował z nim, no co za problem?
Ja bezpośrednio z nim nie pracowałem.
No jak to nie? No ludzie mówią, że pan pracował z Bugdołami.
Bezpośrednio z nim nie, ko koło nie, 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 nie.
No, na drugim.
<laughs> Wie pan, z tą normą to to jest na dwojako.
No jak to właśnie jest?
Jak?
No.
No, to są brązowe krzyże zasługi. Ten jest, to jest złoty krzyż zasługi, który żem dostał od Bieruta. To jest Janka Krasickiego. To jest za obronność kraju. No, to jest bardzo ważne, to jest sztandar drugiej, plas-, drugiej klasy. A to jest najważniejszy, Polonia Restituta, komandorski. Później mam dziesięciolecie.
Trzydziestolecie partii, nagroda państwowa.
Nie chwal się, nie chwal się.
Pieruna, mam ta nagroda czy nie? Później mam przodownika pracy, zasłużonego przodownika pracy, zasłużonego racjonalizatora, no i jeszcze inny. No i ratownika, to jest szczególna rzecz. Za nasze zdrowie.
Chyba przemienić. Ja mam, ja mam.
Ojcowie, żeby jak najdłużej żyli.
Bardzo proszę.
Nie?
Tak, zdrowia rodziców.
I żeby my się znowu spotkali.
Żeby się znowu spotkali.
Zdrowie teściów.
Zdrowie.
Zdrowie.
A. Ojciec, dajcie no ta harmonika.
To co teraz?
Ja będę grał.
Powiedział, że ty będziesz grał.
Ja będę grał.
No.
Heh.
No to zagraj nam coś górniczego.
Ale ja już pora lat nie grał.
Już się chwali, już się chwali.
Powołanie.
Już się, już się chwali.
Fakt zmienił.
Zorze, hulala, hulala. Moja miłość spać nie może, hulala, hulala. A brakuje oddechu. Te stary niegreckie gitary, hulala, hulala. Dalej nie potrafię. Dalej się...
Bo już tak, tak szybko dychu, jak on na moim akordeonie.
Wiecie co, ojciec? Ta harmonika dużo dychu potrzebuje.
Tak, potrzebuję.
He!
Idąc ulicą, ludzie wskazywali nawet na mnie palcami. Widzisz, to idzie ta córa tego Bugdoła, który ta norma szpanuje, te pięćset pięćdziesiąt procent wydobywa.
Tatuś mi powiedział, że mi kupi wyścigówkę Jaguara.
Pamiętam, jak chodziłam do szkoły, wszyscy na nas palcami wskazywali.
Z inną żoną Bugdoł nie byłby Bugdołem, nie, chyba to nie. Ta nasza sława jest gorzka jak sól. Bo być żoną sławnego górnika. Hmm.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym dziewiątym jeździłem po zakładach pracy, po kopalniach i zachęcałem do współzawodnictwa. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, w miesiącu grudniu, otrzymałem nominację na dyrektora kopalni Zabrze Zachód. Następnie w pięćdziesiątym trzecim roku byłem dyrektorem kopalni Wujek, następnie kopalni Karol, następnie kopalni Łagiewniki, aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. To jest dwadzieścia lat pracy jako dyrektor kopalni.